Dobra, uwaga widzowie. Będziemy robić crazy rzecz. Taką, której nikt się nie spodziewał i nikt nie potrzebuje tego w ogóle. Nawet sama Ikime. Ale trzeba to uczynić dla chwały, honoru, męstwa i braterstwa. Bo to jest kwestia już ducha, a nie ciała. Więc otóż Ikime spróbuje zdobyć Dzidę do Zhongliego.
Dokładnie, to zrobię.
To jest <laughs> to. Taki wstęp.
To jest ten poziom gracza Genshina. To robisz to dla fabuły. Dla fabuły.
Uj, uj.
Ruszujemy.
Piekielnika mamy.
Będziesz wszyscy gotowi. Teraz musi polecieć. To nie ma tak, że nie poleci.
No musi lecieć, dawaj, dawaj, dawaj.
Teraz będzie w tym ten pulu, naprawdę. No scam.
No musi, no scam, real.
Ojejku.
Dawaj, no dawaj, dawaj, dawaj.
Lecimy. Broń Zhongliego.
Dawaj, dawaj.
Ha! Leci.
No, prank będzie. O mój Boże, jest!
Jest!
Udało się!
Najlepsze, co zrobiłam kiedykolwiek.
To jest najlepsza po prostu broń.
Oficjalnie, real fun.
To jest najlepsza broń. Dobra, to jest genialne, to jest najlepszy, to jest najlepszy ten pull w życiu.
Ojeny, cudowna. Cudowna.
To jest genialne. To jest po prostu...
Tego potrzebowałam.
Nie mogło być lepiej. Pokaż to, pokaż w grze.
Patrz.
<gasps> Nie widać to, bo on robi te ataki. O, jest!